Dobra, to co? Spróbujemy zrobić twój pierwszy talerz. Czego będziesz potrzebował? No najlepiej to, żebyś miał glinę. Ja tutaj mam glinę biało wypalającą się na temperaturę tysiąc dwieście czterdzieści stopni, tysiąc dwieście, ja wypalam na tysiąc dwieście trzydzieści stopni. Już tak mam po prostu ustalone od jakiegoś, od paru lat i tak mi jest najwygodniej. Przy okazji glina wtedy jest najlepiej spieczona. Nie przesiąka, um, szkliwa mam już porobione na tą temperaturę, mam próbniki porobione na tą temperaturę, więc tak osiadłem na, na takim stanie, ale to możesz sam sobie wybrać. Jeżeli Cię to interesuje, to z chęcią opowiem Ci o trochę więcej o glinie, trochę więcej o masie, trochę więcej o wypałach, o szkliwach. To po prostu napisz, co Cię interesuje, a ja z chęcią Ci na to pytanie odpowiem. Ja tu jestem po to, żebyś mógł sobie polepić, polepić z gliny. Bardzo sympatyczny akcent. Ktoś właśnie przyszedł i odwiedził mnie w pracowni. Tak po prostu zauważył mój napis na drzwiach i wszedł. Bardzo miło. Ej, kurczę, zrobiło mi to dzień. Ale co będziesz potrzebował? No właściwie <laughs> przydałaby ci się glina. Fajnie by było, gdybyś miał takie, takie, takie szyny, to później jak będziesz wałkował glinę, to te, te szyny spowodują, że glina będzie równo gruba. Na całej, na całej powierzchni będzie równo gruba. Ale co mogę poradzić, jeżeli nie masz takich, takich z Castoramy za pięć złotych? Możesz wziąć <laughs> możesz wziąć, yy, wziąć zeszyt z twardą okładką. No, dobrze by było, gdybyś miał wałek. Nie musi on być taki duży. Może to być zwykły wałek, trochę mniejszy. Możesz go wziąć, mam je z kuchni, tylko pamiętaj o tym, że po robieniu z ceramiki go wyczyścić, żeby nie mieć gliny w pierogach, bo by chrupała w zębach. Jako że jest to twój pierwszy talerz, odciąłem losową, kompletnie losową ilość gliny. Teraz, teraz troszkę się przybliż, żebyś widział co i jak. Najważniejsze, co musisz wiedzieć, to to, na jaką temperaturę wypalasz i z jakim, z jakimi materiałami działasz. Bo jeżeli, <laughs> to co opowiem, ja jestem samoukiem i pierwsze kubki, jakie robiłem dla moich znajomych, były piękne. W sumie to, w sumie to jak się zastanawiam, to chciałbym móc zrobić jeszcze raz taki kubek, który robiłem na początku, bo one miały taki pierwiastek nie, nieperfekcyjności, taki, taki jakby to powiedzieć, taki nieokrzesany sznyt. O, miały taki nieokrzesany sznyt i bardzo mi się to teraz podoba, jak patrzę na ceramikę. Yy, więc mam nadzieję, że E, nie pamiętam już, co miałem powiedzieć. Aha! E, no, już wiem. Te kubki, które robiłem, robiłem na e, niższą temperaturę, na tysiąc, na tysiąc pięćdziesiąt stopni. Miałem źle dobrane materiały i one się po prostu nie spiekały. Co za tym idzie? Bardzo mocno mi to się odcisnęło w głowie. E, moja przyjaciółka, serdecznie pozdrawiam, powiedziała mi, że ej Wojtek, twoje kubki się pocą. Ja mówię, jak to się pocą? No i ona nalała herbaty, poczekaliśmy chwilkę i przez to, że kubek nie był dobrze, dobrze spieczony, to na kubku, na ściance od zewnątrz zaczęła się robić e, wilgoć. Zaczęła się zbierać wilgoć. Jak ona piła z tego kubka, no to musiała mieć talerzyk pod spodem. Także po tamtym wydarzeniu zmieniłem temperaturę na tysiąc dwieście trzydzieści stopni. Od tamtego momentu nie mam już tego problemu. Tylko mam dużo gliny i dużo szkliwa. Swoją drogą nie przyzwyczajajcie się do tego miejsca, bo za niedługo otwieram lokal. Dobra, weźmy się za robienie talerzy. Yy, bardzo ważne jest to, starajcie się wałkować glinę zawsze od środka do zewnątrz, ze względu na to, że jeżeli będziecie wałkować ją yy, od środka do zewnątrz, a później z powrotem, to może dojść do tego, że glina zawinie wam się na wałku, no i co? No i uszkodzicie, możecie uszkodzić sobie wyrób, prawda? Więc wałkujecie od środka do zewnątrz, spokojne, proste ruchy i od czasu do czasu odklejajcie glinę od blatu. Starajcie się to robić na blacie, który nie jest, nie jest polakierowany, bo wtedy glina ładnie się odkleja. Jeżeli nie macie takiego, to możecie na przykład napiąć jakieś, jakieś prześcieradło na stół, tylko uważajcie, <laughs> bo jeżeli go nie wypierzecie albo nie wyczyścicie, no to będziecie mieli glinę w łóżku. A po co? Dobra, no i wałkujecie też tutaj teraz od środka do zewnątrz. Jeżeli wam się nie chce wałkować, to jest jeszcze jedna metoda. Łapiecie za glinę i obracając, rzucacie ją na, na blat, no nie? I ona powoli się rozpłaszcza. Możecie złapać za jeden kawałek, za jedną stronę gliny i parę razy sobie uderzyć. Jeżeli mieliście zły dzień, to zawsze sobie możecie, możecie sobie ulżyć. Bierzecie wałek i rozwałkowujecie. Ok, w tę stronę już mi się ciężko wałkuje, to obracam i jadę znowu od środka do zewnątrz. Mogę od czasu do czasu zmienić kierunek.
Też chciałbym, żebyście wiedzieli, że to, co ja wam tutaj mówię, to nie jest tak, że to jest reguła, której musicie się trzymać. No nie? Najważniejsze, żeby finalnie, żebyście finalnie byli zadowoleni z waszego wyrobu. Czy ten talerz musi być okrągły? Nie musi być. To jest, to jest, to jest, to jest istota robienia ceramiki. To jest piękne, że kurczę, czasem, czasem mamy takie, takie bariery w głowie, takie schematy, którymi się bardzo mocno kierujemy, no nie? Że kubek to musi być taki, talerz to musi być taki, ale też nie tylko do ceramiki. Czasem w życiu mamy bardzo mocne schematy, które w sumie, jak się tak człowiek zastanowi, to czasem, czasem są dobre, ale, ale czasem, czasem po co? Dobra, przekręcam znowu. Wstępnie sobie rozwałkowuję. Cyk, cyk. Dobra. Tutaj już zbliżam się do grubości, grubości gliny takiej, że muszę już prowadzić, muszę już prowadzić wałek po szynach. Ja to nazywam szyny, ale to po drewienkach po prostu. Jeżeli nie macie ani takich, takich drewienek, jeżeli nie macie takiego, nie macie zeszytów, to wiecie co, to w sumie ja wezmę te, wezmę te, te szyny. Chyba zrozumieliście, o co chodzi z nimi. Skupmy się na tym, żeby, żeby ten talerz był jak najbardziej niepowtarzalny. To ma być wasz, to ma być wasz pierwszy talerz, więc, więc niech, niech to będzie wyjątkowy talerz. Bardzo bym chciał, że jeżeli robisz teraz sobie ceramikę razem ze mną, to żebyś, żebyś zachował swój, żebyś zachował swój pierwszy talerz, no nie? To jednak, jednak się z sentymentem później patrzy na takie, na takie wyroby. No chyba że pożyczyłeś wałek od mamy, to pierwszy talerz daj jej. <laughs> To pierwszy talerz daj jej. Tak, żeby nie był za cienki. O, widzieliście? Bardzo szybko to się wydarzyło. Już odruchowo za- zareagowałem, ale zaczął się podwijać. Podwinął się ten koniec, no nie? I widziałem, kiedy mogę zareagować. Wiedziałem, jak mam zareagować. No. No, ale żeby wam się tak nie, nie wydarzyło. Na jaką grubość mniej więcej wałkować ten, yy, będę wałkował ten płat? Starajcie się na grubość jednego centymetra, półtora centymetra. Mm, raczej nie cieńsze, bo będzie problem później z odklejaniem tego od, od blatu. No i nie chciałbym, żeby wasz pierwszy talerz zniszczył się podczas robienia go ze mną, no nie?
Okej. Chyba wystarczy. Chyba wystarczy. Dobra. Teraz już na pewno wystarczy. I tak. Jeżeli wam się podoba taki kształt, jaki uzyskaliście, jaki uzyskałeś od razu po tym, jak rozwałkowałeś płat gliny, to możesz to zostawić. Możesz przejść już do kolejnego etapu, który zaraz poka- o, o którym zaraz wspomnę, który zaraz o którym zaraz opowiem. Ale jeżeli nie, nie podoba Ci się ten kształt, to możesz wziąć igiełkę. Ja mam takie narzędzie, to jest, to jest narzędzie igiełka, ale to może być cokolwiek. To może być nawet długopis, to może być nożyk, nóż kuchenny, cokolwiek. Najważniejsze jest to, żebyś po prostu wbił i pociągnął, pociągnął mm, igłę po, po glinie, po to, żeby uzyskać wstępny kształt Twojego wyrobu. Mi się bardzo podoba ten kształt. Ja w nim widzę orzecha, orzecha laskowego. Równe talerze, takie najprostsze równe talerze, to, to Wam pokażę w kolejnym odcinku, dobra? Pokażę Wam, jak można by było wykorzystać rzeczy, które na dziewięćdziesiąt procent każdy z Was ma w kuchni, do tego, żeby zrobić prostą, ładną, ładną ceramikę. Jeżeli chodzi o wypalanie ceramiki, ja wypalam ceramikę. Jeżeli jesteście z Krakowa, to ja Wam będę mógł wypalić. No a jeżeli nie jesteście z Krakowa, to musicie zagadać do jakiejś pracowni ceramicznej, która może wam, może wam wypali, ale nie daje gwarancji. Wróćmy tutaj do robienia talerza. No nie? Ja sobie już uwidziałem po prostu ten, ten orzech, więc ja zrobię sobie orzech. Ty rób cokolwiek będziesz chciał. Wbijam igiełkę. No i teraz ciągnę tą igłę po, po glinie. Och. No nie, no teraz to <laughs> teraz to wygląda jak but. Odbicie buta. <laughs> No dobra, no nic no. Niech będzie, niech będzie odbicie buta. Chociaż wygląda to też mega fajnie, bo tutaj mogłyby być ziemniaczki, tutaj mogłaby być e, sałata, mięso, cokolwiek. Fajne. Mógłbym... Kurczę, szkoda, że nie... Ach, no nic, ale to już...
Widzicie, tak to jest, jak się robi swoją ceramikę. Nagle cię olśni, nagle dojdzie do ciebie, że fajnie by było zrobić coś jeszcze. Ja u siebie na warsztatach zazwyczaj ludziom mówię, żeby uważali na zbędny perfekcjonizm. No bo po co? Po co masz się denerwować przy glinie, nie? Jeżeli e, będziecie korzystać z gliny, która, którą sami zagniatacie i niestety, ale jakiś pęcherz powietrza wam został w glinie, to możecie go przebić igiełką. Możecie to zrobić igiełką, możecie go przebić igiełką. Ja powiem tak, że z tego jeszcze na przykład zrobię jakiś inny talerz, trochę bardziej okrągły. I co, co w tym momencie robicie? No nie? Dobrze, przydałoby się wam jakaś woda. Ja nie przygotowałem sobie wody, więc będę robił bez wody. Kciuk, kciuk idzie od góry na płat, palce idą od zewnątrz i delikatnie zaczynacie podnosić palcami glinę, krawędź gliny do góry, no nie? I teraz kciukiem, jak już podnieśliście tą krawędź, kciukiem dociskacie delikatnie na załamanie się gliny, no nie? No i tak powolutku kręcicie się, idziecie, idziecie dookoła swojego wyrobu, podnosząc, podnosząc tą, tą krawędź. Ten, ten, ten talerz jest gruby, nie ukrywam. Mógłby być troszkę cieńszy, ale, ale jest mój. Jest mój, jest wasz pierwszy, więc tym się nie przejmujcie. O, w tym momencie wygodniej mi jest mieć kciuki na zewnątrz, więc teraz delikatnie podnoszę kciukami i najważniejsze jest to, żeby dociskać na załamaniu się gliny. Jeżeli chcecie mieć moc, mocniejszą, ostrzejszą krawędź, to wystarczy, że naciśniecie mocniej. Chcecie mieć delikatniejszą, no to yy, delikatniej. Jeżeli chcecie mieć łagodniejszą, no to delikatniej naciskajcie. Jeżeli, jeżeli w ogóle nie chcielibyście mieć takiej ostrej krawędzi, no to najpierw możecie ją podnieść. O, ja właśnie w tym momencie podniosłem całą, całą krawędź dookoła. To nie jest koniec naszej pracy, to znaczy tak. Jeżeli Wam się już podoba, to możecie zostawić. Jeżeli nie, to teraz przejdziemy do detailingu, no nie? Jeżeli będziecie mieli wodę, to możecie teraz to wygładzić wodą, gąbeczką z wodą. Ja zaraz pójdę po gąbeczkę z wodą, ale w tym momencie też jeszcze mogę to wygładzić swoim, swoimi palcami. Ja to robię tak, że podkładam swoją dłoń lewą pod krawędź i bardzo delikatnie teraz naciągam glinę od środka na moje, na dłoń, która jest na zewnątrz, no nie? Jestem praworęczny.
I tyle. <laughs> Amen. Dobra, naciągam ją tutaj dookoła. Wszystko fajnie. Jeżeli glina wam zaczyna pękać, robią się takie pęknięcia delikatne na, na krawędzi, no to znaczy, że, to znaczy, że już jest trochę za sucha. Tutaj ta krawędź mi się średnio podoba. To ją trochę zawinę. O! Swoją drogą bardzo fajne jest to, że odbicia moich palców nadały tutaj fakturę temu orzechowi. I teraz już trochę bardziej przypomina orzech y, laskowy, więc wykorzystam to, że tak to wyszło i podbijam jeszcze moje palce. I podbijam moje jeszcze palce na, na tej glinie, żeby podkreślić tą fakturę. Odbiłem już fakturę na glinie. Wszystko fajnie. Wygładzam sobie, wygładzam sobie jeszcze, wygładzam jeszcze sobie tą, och, wygładzam sobie tą jeszcze krawędź. Widzicie, glina jest plastyczna, można nią bardzo łatwo jeszcze manipulować. Wy, za, zaciągam sobie, wygładzam palcem. Wszystko, co jestem w stanie wygładzić palcem, to wygładzam to teraz palcem. No ale jeszcze od spodu niestety będziemy musieli troszkę popracować z tym, z tym talerzem, yy, więc musimy poczekać te pół dnia, aż talerz zesztywnieje. Kompletnie się nie przejmujcie, jeżeli chodzi o przesuwanie teraz tego talerza, no bo może to będzie wyglądać brutalnie, ale to będzie tylko wyglądać brutalnie, a nie... Mm, a nic się nie powinno stać z waszym wyrobem, więc teraz wystarczy, że go wezmę i przeniosę go gdzieś na bok. Widzieliście, przed chwilą go tutaj przyniosłem, no ale też mówię, że można go przenieść, jakkolwiek złapiecie. Ten, ten płat ma półtora centymetra grubości. On raczej się nie przerwie. Mogę wam pokazać, że trzymam go tak i się nie przerwał. Więc je, coś to, coś, coś chyba jednak... <laughs> No, więc, więc mam rację. No. Odkładacie go na pół dnia i patrzcie, co się z nim stanie. Ja sobie wcześniej przygotowałem troszkę inny talerzyk. Po pół dnia to, ta glina już jest sztywna, no nie? Ta glina wygląda tak. To ja korzystałem z biało wypalającej się gliny. Widzicie, że podeschła troszkę, jest troszkę jaśniejsza, ale wciąż to nie jest turbo biel. Widzicie, że on i jego, ten odcień bieli jest już troszkę inny. Patrzcie co, bardzo ważna i istotna sprawa jest taka. To jest spód waszego, to jest spód waszego wyrobu. Jeżeli wam ten spód się podoba, zostawiacie, nie przejmujecie się tym, no nie? Ale wszystko, co widzicie, zostanie wam na wyrobie. Wszystko, co widzicie, faktura, jakieś takie bardzo delikatne mm, zarysy odbite od blatu, one zostaną. Więc jeżeli one wam się nie podobają, bierzecie gąbkę, zaraz to zrobimy na tym talerzu. Jeżeli wam się podobają, no to zostawiacie. No to git. Ja, mi się ogólnie podoba ten talerz. Zrobiłem go Przy pomocy też koła garncarskiego. Jeżeli będziecie chcieli, żebym Wam pokazał, w jaki sposób można wykorzystać, połączyć metody lepienia na płacie, lepienia z płatu i koła garncarskiego, no to z chęcią Wam, z chęcią Wam o tym opowiem. Odkładam to na bok. Wróćmy do tego, wróćmy do tego talerza. Ja już Wam pokażę, o co z nim chodzi i co jeszcze Was czeka. Bardzo istotna rzecz. W momencie, kiedy glina schnie, ona może delikatnie na krawędziach popękać. Jeżeli chodzi o spód, tak jak wcześniej wspominałem, tamten wyrób jest zbyt plastyczny do tego, żeby można go było teraz w tym momencie tutaj ogarniać, no nie? Więc jak on podeschnie, pół dnia, teraz biorę gąbkę, wszystko, wszystko ogarniemy. Tylko pobliż. No to dobra, to popatrz, co się stało. Na krawędzi tutaj są bardzo delikatne pęknięcia. Mam nadzieję, że je widać w aparacie. Yy, jak nie, to jeszcze zrobię przebitkę. Jest ostra, nieprzyjemna krawędź, której bardzo łatwo można się pozbyć. A jeżeli chodzi o spód wyrobu, to on ma takie blizny, takie wypustki, no nie? Ten spód. Lepiej jest, je, lepiej jest się ich pozbyć, ze względu na to, jeżeli ich się nie pozbędziesz, no to one mogą doprowadzić na przykład do, do zniszczenia materiału. No nie? Jednak są to, są to wady krytyczne. W tych miejscach można je nazwać, mogą to być wady krytyczne. O, biorę w takim razie gąbkę. Jak widzicie, jest to zwykła gąbka ze sklepu, nawilżona, wilgotna, nieprzewilżona, bo jak ją zgniatam, to nie leci woda. Zgniatam ją, nie leci woda, wystarczająco. I tak, bierzecie gąbeczkę i bardzo delikatnie nawilżacie całą krawędź, tak tylko, żeby zwilżyć zewnątrz waszego wyrobu. Jeżeli macie jakieś większe wady, możecie skorzystać wtedy z tej drugiej części gąbki, no i za pomocą tej części zdrapujecie tak naprawdę tą powierzchnię, która jest trochę bardziej zniszczona. Bierzecie drugą stronę i cyk, cyk, trzy razy, dwa razy i macie już wygładzoną tą, tą część, no nie? Cyk, wszędzie dookoła. Starajcie się, żeby Starajcie się, żeby jakość waszych wyrobów była jak najwyższa. No nie? Nie zajmuje robienie takiego talerza pięciu minut. Mnie nie zajmuje. <laughs> Pewnie są jacyś wariaci, którzy to robią, wiecie, speedrunem. Ja głównie skupiam się na kole garncarskim yy, i tam jestem najlepszy. Tam z tej metody jestem najlepszy, jeżeli chodzi o moje umiejętności, ale lepienie z płatów też sprawia mi bardzo dużo przyjemności. Gdybym ja mógł sobie coś powiedzieć teraz temu Wojtkowi, który zaczynał, powiedziałbym: Wojtek, wiesz co, nie musisz od razu kupować koła garncarskiego. Możesz skupić się na lepieniu ręcznym, yy, możesz skupić się na tym, żeby wygniatać, żeby lepić z płatu, podszkól sobie troszkę lepienie z wałków i dopiero później siadaj do koła garncarskiego. Ja byłem raczej z tych, którzy siedli od razu do koła i się w kole zakochałem i tak już to robię bardzo długo. Nie chcę liczyć ile. <laughs> Proszę, nie każ mi liczyć, ile ja już to robię. <laughs> Bo wyjdzie, że nie jestem taki młody. <laughs> Dobra, nie no, od razu powiem, mam dwadzieścia pięć lat. Biorę gąbkę i cyk, krawędzie, które tutaj wcześniej były popękane i które wcześniej tutaj były ostre, bardzo szybko, bardzo ładnie znikają. Jeżeli zniszczy ci się twój wyrób, no to się nie przejmuj. Najważniejsze jest to, że umiesz, że próbujesz, że robisz. Mi zajęło dwa lata, zanim ja wyciągnąłem z pieca wyrób, po którym byłem zadowolony. Dwa lata. To jest niesamowicie długo. Pierwszy raz, pamiętam ten moment. Codziennie otwierałem, nie, wróć, co tydzień otwierałem piec i mówiłem do mojej dziewczyny, to nie to, nie podoba mi się to. I tylko się dołowałem i dołowałem i dołowałem. Bo nie, bardziej się skupiłem na finalnym efekcie niż na tym, że rozwijam swoje umiejętności i tym się powinienem cieszyć, nie? Dopiero po dwóch latach do mnie dotarło, że kurde, tyle razy już mogłem się poddać, ale jednak podobało mi się to robienie, to kręcenie. To czemu ja aż tak bardzo skupiałem się na tym, na tym finalnym efekcie, jak mogłem docenić to, co mam w tym momencie? I teraz, po tych pięciu latach, czy tam iluś latach robienia tej ceramiki, jak ja patrzę się na moje wyroby, które zrobiłem te pół... Wróć. Te, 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 jak patrzę się na moje wyroby, które zrobiłem na początku, to myślę tak, kurde, to ja to zrobiłem. Takie fajne. Życzę wam tego. Dlatego chciałbym, żebyście zostawili swoje wyroby, te pierwsze, i żebyście się na nie właśnie tak kiedyś popatrzyli z dużym sentymentem. Dobra. Ten talerz moim zdaniem już jest wystarczająco ogarnięty. Od dołu ładnie, w środku ładnie i została tylko jedna rzecz. Dla mnie, jeżeli wy byście chcieli jeszcze popielęgnować swoje wyroby, pamiętajcie, spoko, tylko żebyście nie przesadzili, bo zbędny perfekcjonizm i kombinowanie, no po co? <laughs> Czasem po prostu po co? Mi zostało tylko podpisać ten wyrób.
Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli Ci się podobało, możesz zostawić suba. Bardzo by mi było miło. Bardzo Wam dziękuję, że oglądacie shortsy. I y, napiszcie proszę w komentarzu, co sądzicie o takim formacie, który jest taki troszkę bardziej y, bliższy, surowszy. Wspólnie robimy tą ceramikę, sobie gadamy. Y, no, mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się, miłego dnia, no i powodzenia.